Siemaneczko, Aras Life in Poland, witam na swoim kanale. Także dzisiejszy dzień poweekendowy, bo dzisiaj jest poniedziałek, także wróciliśmy e, w oblicza delegacji z powrotem, bo jestem w delegacji. E, także ten domek robię w Polsce. Mogę powiedzieć, że bliżej morza. Dobra, e, także w poprzednim vlogu troszkę mi e, ucięło tam vloga, bo kamera mi padała, moi kochani. Eee, dobra, tą stronę mamy zrobioną razem ze ścianą taką kolankową. Wiecie, o co chodzi. Eee, I teraz tak, tego nie mogłem wam nagrać. Jak to zrobiłem, oczywiście sznurowania, wiadomo. Eee, lecimy na takiej piętnastce. Ale tak, mamy tą stronę do roboty, mamy już ją przygotowaną. Eee, ponabijane papniaczki. Eee, Całe szczęście starczyło tą tutaj e, stronę do końca nabić i się nam skończyły. I dół mamy ponabijany, ponieważ e, za chwilę się przebiorę w strój kosmonauty i sobie powpycham pierwszy rządek e, przed profilami i ten cały dół, nie? E, ponieważ ze względu e, na wygodę swojej pracy, e, po prostu żeby później się nie wyginać, jak już będą profile e, wisiały. Oczywiście mógłbym teraz zrobić profile, ściągnąć je z grzybków, e, ale po prostu e, jestem sam. Także później taki sześciometrowy skręcony profil, żeby wpiąć go samemu po wacie, no już byłby delikatny problem. Dlatego sobie tak to e, rozwiązuję i tak sobie układam po prostu pracę, żeby było mi wygodniej. Dlatego tak jak mówię, pierwsze lecę tą stronę, ponieważ prób i błędów, no po profilach było mi troszkę e, no słabo tam wciskać to, nie? Także wolę to teraz. No profile mi przeszkadzały po prostu, żeby to tak jeszcze tak watem naddawać, wiecie o co chodzi. Także tutaj sobie e, zaraz wcisnę cały dół ze względu na ściankę kolankową, którą tutaj, tutaj widzicie. Jest taka e, niewielka, nie, po prostu zrobiłem ją taką mniej więcej, żeby nie zabierać e, z powierzchni poddasza, tak? Także gdzieś tam zawsze coś tam można upchnąć. E, dodatkowo będzie nam zasłaniała e, te rury niebieskie od e, rekuperacji. Przyszłościowo, dlatego lecę najpierw watę. Przyszłościowo, czekam aż mi zamontują tutaj e, maszynę od rekupery. Przyszłościowo tutaj chcę to wyciąć Wyciąć, zobaczyć, jak to jest podłączone. Dać to tu na ten drewniany filarek, tak? Tutaj, nie? Żeby to puścić. Dlatego jeszcze nie będę kładł yy, drugiej warstwy wełny. Znaczy się tu w większości będę mógł. Tutaj po prostu ominę ten kawałek, tą część. Yy, ponieważ będę chciał albo tu przełożyć górą. Cyk, cyk, cyk. I tu sobie zejść dołem do rekupery, nie? Także będzie cięty na pewno gdzieś w połowie i po prostu przedłużany. E, I tutaj dać e, ściankę. Mam, sądzę i raczej najprawdopodobniej będzie maszyna stała, no mniej więcej, no jak te dwie rolki, nie? Tak tu będzie stała maszyna, także będziemy tutaj sobie dawać jeszcze ścianę, żeby to po prostu za ścianą było ta maszyna, a tutaj już do aranżacji własnej przez inwestorów. Eee, dobra. Także tak to wygląda. Także papniaczki mamy ponabijane. Eee, przebieram się w strój kosmonauty. Powpycham watę. Zaraz Wam zrelacjonuję, eee, jak to wygląda, etapy prac i przystąpimy sobie. Wtedy weźmiemy sobie poziomkę. Jak już to będziemy mieli ładnie porobione, weźmiemy sobie poziomkę i zaczniemy już sobie przenosić linię e, spadu dachu i sobie kręcili przyścienne i zaczęli robić profile i łapać tutaj sobie płaszczyznę. Także wszystko, yy, wszystko w swoim czasie. Także zapraszam na dalszą część vloga. Także ja się przebieram i lecę tutaj z tematem. Kontynuując, yy, mierzymy sobie beleczkę. Mamy osiemdziesiąt siedem. Dodajemy sobie dwa centymetry, jak mówiłem, z każdej strony po centymetrze, żeby ona się ładnie trzymała. Także bierzemy sobie poziomicę, odmierzamy sobie, ucinamy, wkładamy ją tam i sznurujemy ładnie. I tak lecimy do samej góry i za chwilę polecimy sobie dół. Pierwszą już mam wsadzoną, teraz sobie dotnę drugą. Także widzicie, w takim kostiumie i lecimy sobie, nie? Także nie jest zbyt przyjemnie w tym kostiumie. Człowiek się poci. Eee, niezbyt dobrze się oddycha w tych maseczkach. Także tak to jest, ale to wszystko bezpieczeństwo zdrowia. Dobra, także lecimy.
No i tak sobie lecimy. Przytrzymujemy go. I tak sobie lecimy. Ja sobie tutaj kołki szóstki powkręcałem. Kołki szóstki wcześniej zrobiłem, bo tak bym musiał listwę, yy, jakbym miał na budowie, to bym sobie zrobił listwę drewnianą, ponabijał sobie papniaki tak samo, ale że nie miałem, no to zastępuje mi to szóstka kołek, nie? Szybki montaż. I se dobijasz, nie? Dobra. To tu za chwilę. Trochę jeszcze dociągam, ale nie dobijam tej strony na maksa, ponieważ tu jak będziemy lecieć, nie? I wtedy na koniec sobie będę e, je dobijał. Dobra. Także tak to wygląda, moi kochani. Dobra, cykes. I lecimy wtedy do-, dalej i za chwilę sobie polecimy ten dół. Aktualizacja. Także zrobiliśmy sobie cały dół. I tutaj, nie? Sobie poleciliśmy tą stronę. Eee, środka nie robię. Po pierwsze, e, zabrakło papniaków, będzie trzeba dowieść. A po drugie, jest mi wygodniej. Będę to wam tu tłumaczył i monitorował w czasie robienia, że jak wpinam sobie w przyścienny e, profil, Profil wkładam w przyścienny, nie? I sobie idę, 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 idę. Jak on ma na przykład cztery metry czy trzy. Dobra, na koniec grzybek. I po prostu e, przyczepiając tarczkę, trzymając profil razem z grzybkiem, plus jeszcze oczywiście trzeba ten grzybek przymocować do tego. Także wiecie, tu trzymając, tu ten. I teraz jeszcze bym miał wciskać watę, żeby mieć dojście do tego. Także to cały czas by mi wkręty, wkręty spadały. Eee, I po prostu bym sobie to utrudniał zadanie, nie? Przykręcenia po prostu grzybka, spójrzcie, nie? Teraz tu bym miał nadawać to. Teraz ten, wie, wiecie o, o co chodzi. Eee, no niezbyt to wygodne by było. Poza tym jest mi całkiem e, na przykład lepiej operować, jeśli wchodzę głową, tak? Tutaj, nie? Żeby sobie przytrzymać, cyk. E, zresztą nic mi e, do oczu się nie pyli i i, i, i. No. E, ja tak sobie robię, nie każdy musi tak robić, po prostu jest mi tak wygodniej. Jeśli ktoś ma tam swoje techniki, czy tam swoje zastosowania, po prostu jestem tutaj sam. Co innego jakbyśmy robili we dwóch, to też całkiem inaczej. We dwóch się wpina, jeden docina, jeden, wiecie o co chodzi, a, a, a tak to ja każdy etap muszę wykonywać sam i też muszę też patrzeć, że jestem sam i sobie po prostu ułatwiać zadanie, a nie robić sobie pod górkę i utrudniać sobie, nie? Samemu, nie? A później się niepotrzebnie denerwować, że tu mi pręży, tutaj coś, tu mi spada, wie, wie, wiecie jak to jest. Dobra, także ja się rozebrałem z kostiumu y, ufolutka. Y, tu już ogarnęliśmy, także ja idę się y, obmyć z kurzu i za chwilę sobie przystąpimy do profilowania, nie? Także przenoszenia sobie y, ten, także zobaczycie aktualizację za chwilę. Dobra, ja idę się ogarnąć i coś zjeść na szybko. Aktualizacja, kontynuacja prac. Teraz tak, ja już sobie laserek rozstawiłem, żeby was nie zanudzać yy, ustawianiem. A teraz tak, początkowo, przed laserem bierzemy sobie poziomicę długą, przykładamy sobie, cyk i sobie odmierzamy, nie? Ciach, gdzie jest linia yy, poziomicy. Yy, grubość waty wychodzi piętnaście centymetrów. Yy, poziomicę sobie mierzymy. Ja akurat mam sześciocentymetrową, czyli yy, sześć plus dziewięć równa się piętnaście centymetrów. Czyli zaznaczamy sobie, tu było zaznaczone, także troszkę jeszcze sobie przesunę to delikatnie. Yy, I dół tak samo, nie? Także sobie i z, i z drugiej strony robimy to samo. Również przykładamy.
Również przykładamy, zaznaczamy sobie, nie? Jak tu widzicie, było zaznaczone, przeniesione, dodane dziewięć centymetrów. Linia będzie puszczona. Góra, dół, cztery punkty. Cztery punkty sobie łapiemy. Yy, stawiamy sobie laserek. Ustawiamy sobie ładnie kąt. Za chwilę tutaj jeszcze muszę skorygować właśnie, yy, bo powiem wam, że też troszkę yy, jest utrudnienie O S B i jak stoję przy laserze, ustawię sobie, jest ok, a wystarczy, że troszkę się odsunę gdzieś tam dalej i on delikatnie lubi się przestawić, także muszę to e, delikatnie korygować. Dobra, e, także tu mamy złapane, poprawione, e, dół tam również jest złapany, o, coś będzie często, dobra, się będę tutaj parodiował. Tutaj jest cyk i dół najwyraźniej trzeba poprawić, ponieważ są trzy punkty złapane, czwarty wychodzi troszkę inaczej, e, czyli trzeba go poprawić, żeby była równa płaszczyzna, żeby gdzieś jeden narożnik nie był wciągnięty lub wyciągnięty, nie? Także wiecie, belki też nie są równe, niektóre są poskręcane w prawo, w lewo, wiecie, yy, wiecie o co chodzi. Dobra, nie będę tutaj tłumaczył yy, efektu, jak drewno schnie, lubi się skręcić, bo być może też yy, jeszcze, no oczywiście jeszcze będzie to wszystko pracowało, nie? Jak to wszystko będzie tu pozamykane, zacznie być grzane. Dobra. Eee, no bo to nas tu trzyma również ze szpachlowaniem, dlatego się zajęliśmy poddaszem, ponieważ kolejny etap będzie szpachlowanie praktycznie całego domu, zagruntowanie, przygotowanie wszystkich tych, szpachlowanie. Eee, dlatego też czekamy na uruchomienie pompy ciepła, żeby zacząć tutaj grzać. Dlatego zajęliśmy się w pierwszej kolejności e, poddaszem, ponieważ to nam z niczym nie koliduje tutaj. Dobra, także ustawiliśmy sobie, bierzemy przyścienny, przyścienny sobie za chwilę przyłożymy do laserka, przywiercimy i już będziemy mieli e, dwie, że tak powiem, linie złapane. Później sobie od tego odmierzymy pięć centymetrów od linii przyściennego profila, ponieważ będę sobie tarczkował, nie? Wiecie o co chodzi? Yy, tarczkował. Ja mam taką tarczkę, że tak powiem, samoróbkę tam leży, także za chwilę wam e, ją pokażę.
Pewnie beka, beka będzie niemała z tego. <laughs> A dwadzieścia złotych tarczka kosztuje. Pan profesjonalista. Ale dziękuję za rekomendację. Jako jeden z nielicz-, nielicznych fachowców mogę się pochwalić, że uczy-, uczyłem się na domach za miliony i jestem teraz polecany, wręcz rekomendowany. Jak to tam nie spierdoliłem różnych rzeczy, ale dziękuję, bynajmniej telefon się urwał i urywa do dzisiaj, bo każdy też by tak chciał mieć spierdolone.
O panie, kto to panu tak spierdolił?
Dobra. Taka mała anegdotka. <laughs> Dobra, lecimy z tym poddaszem. Aktualizacja, bo już pierwszy profil puściłem. Tak jak mówiłem, przywierciliśmy przyścienne. Także tak, wciskamy profil. Oczywiście po ustaleniu i ułożeniu sobie e, do tarczki, nie? O, to jest ta tarczka, co się śmiałem, patrzcie. Z dwóch magnesów, <laughs> e, jakby to powiedzieć, do szafki, nie? Dwa magnesy. No i kawałek miarki, ale jest co do milimetra. Dobra. E, a tarczka dwadzieścia złotych. No ale służy mi. Jest kiedyś dla potrzeby, na szybko nie było tarczki. Na szybko zrobiłem, także służy do dzisiaj. Jest, jest, pokazuje dobrze, także jest ok, jasnie. Dobra, także ustaliliśmy sobie, ustaliliśmy, ustawiliśmy sobie jeden laser, e, teraz drugi, tam sobie wisi. E, teraz drugi, żeby zachować linię e, poziomu, nie? Linię poziomu profilu i jedynie sobie będziemy ustalać kąt i od razu już mamy tą płaszczyznę, tak? Wiecie, wie, wiecie o co chodzi. Za chwilę wam e, to pokażę. E, postawię sobie kamerkę i będę wam to tłumaczył. Także za chwilę zobaczycie, jak to się robi. Dobra, także mamy ustalone. Także widzicie, tu jest odmierzone. Sobie po czterdzieści odmierzamy. Bynajmniej ja sobie odmierzyłem po czterdzieści do dwóch sześćdziesięciu, bo kolankowa ma wychodzić na e, dwa sześćdziesiąt, nie? E, I to tak wygląda. Dobra, i tu wiadomo, przeniesienie sobie linii. Dobra, lecimy dalej.
No, także tutaj w szybkim timelapsie widzieliście, e, jak to jest ustawiane, jak ja to ustawiam. E, także nie wiem, czy widać, o, środek profila, widać laserek. I tak sobie lecimy, ponieważ tam jest ustalone do naszej wysokości. Taka sama wysokość jak tu, ta sama jest tam, tak? I sobie ustalamy podług laserka. Oczywiście do tego laserka ustalali, ustalaliśmy sobie tam sześć centymetrów od tego, także tutaj się trzymamy, nie? Co do milimetra. Także sobie tarczkę przestawiamy. Oczywiście, e, jak zauważyliście, ten pierwszy grzybek, jak wkładam cały profil, ten pierwszy grzybek ustawiam tak, no tak jak miałoby być. Oczywiście wiecie, jak to jest, jest naprężenie i gdzieś tam ten milimetr dwa się może przestawić, nie? Także sobie lecimy wtedy od początkowej w tą stronę i wtedy tego trzeciego sobie yy, poprawiamy, tak jak widzieliście na yy, załączonym poprzednim yy, odcinku vlogu. Yy, dobra, także ja sobie lecę dalej i tak jedną za drugą sobie będę leciał. Jedyne co mogę tutaj podpowiedzieć, że w strefie okiennej, żeby pamiętać o tym, żeby grzybki były na zewnątrz. Nie robić sobie od tej strony, od okna, nie kręcić grzybków, ponieważ później jak będziemy obcinać do obróbki okna, to będziemy się niepotrzebnie tutaj stresować, że gdzieś tam nam tutaj będą wadziły, jak będziemy sobie wkładać profile U D. Dobra, i to, to na tyle na teraz. Także ja sobie lecę poprzeczki dalej i zobaczycie efekt gdzieś tam w połowie nagram, także sobie przycisnę teraz z robotą. Także lecimy. Siemaneczko, aktualizacja, także dotrwaliśmy dzisiaj do końca prac. Także polecieliśmy sobie skos, yy, ścianę kolankową i watę będę jutro uzupełniał, yy, ponieważ muszę zakupić papniaczki. Yy, no i tyle, nie? Co by tu dużo, dużo, dużo mówić. Wszystko jest ok, jak sami widzicie, wszystko ładnie do oka. Do oka, kurczę, no. Płaszczyzna złapana, o. Płaszczyzna złapana, także jest ok.
Jeszcze tu zostanie obróbka okienna, na razie jest tak zrobione. Nie? Także sobie zobaczymy. Eee, jutro zrobimy tą kolankową. Powciskamy watę i sobie przejdziemy wtedy tutaj do okienka się pobawić troszkę. Eee, tutaj sobie będziemy dawać eee, profil U D. Eee, później w dół. Cyk, muszę tu zobaczyć, gdzie tu wypadnie. Także ładnie sobie tutaj zjechać. Także jutro będziecie mieli monitorowane. Ale mówię, mówię, najpierw zrobimy sobie kolankową. Ubiorę się w strój kosmonauty i polecę sobie watę, żeby mieć zrobione tak jak po tej stronie, nie? Także już będzie, będziemy czekać na dostawę tej drugiej waty, piętnastki, tej sztywniejszej, yy, w tych plastrach jak styropian, nie? I będziemy sobie uzupełniać drugą warstwę już wtedy tu, kolankową. Eee, no i ten, no ale czekamy na transport. Eee, dodatkowo mają przyjechać płytki, które zakupiłem za dziewiętnaście tysięcy na całe podłogi tutaj, na te y, ubikacje i łazienkę. Także prawie dziewiętnaście tysięcy pękło. Eee, tak mniej więcej obliczenia eee, wam będę mówił, eee, co ile kosztowało i ile na to pieniążków poszło, ponieważ sam robię zakupy, także eee, wiem, ile po prostu mi z portfela ubywa. Eee, I tak to będzie wyglądać na dzień dzisiejszy. Także mamy prawie siedemnastą godzinę. Eee, oczywiście cały dzień od szóstej rano, a nie od siódmej tutaj nie byłem, także króciutko po ósmej sobie wystartowałem delikatnie. Eee, także uważam, że dzień jest zaliczony. Perfekto, także mamy to. No i jutro dalsza część zabawy tutaj na poddaszu. Także dzięki, dzięki, że jesteście. Eee, kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Łapeczka w górę dla motywacji. Oczywiście komentarz, jeśli chcesz coś skomentować z tego vloga i wypoci moich budowlanych. Także zapraszam. Także do zobaczenia, do jutra, do usłyszenia. Cześć, trzymajcie się.